Cześć. Pali! Słuchajcie, kochani, byłem wczoraj, wiecie gdzie? No tam na tym festiwalu. Tutaj coś jest na kamerze. Na tym festiwalu takim krótkim. Ale pojechałem za późno, tam na tym recyklingu. Pojechałem za późno i już się ludzie zwijali. Ale tam parę scenek wam nagrałem, jak to wyglądało. Prawdopodobnie było bardzo dużo ludzi dużo wcześniej, nie? A dzisiaj jestem na Flomarku. Wrzucę wam parę rzeczy z Flomarku. Jak tutaj, może coś tam się trafi. Będę szukał rzeczy motoryzacyjnych. Potrzebuję coś. Dobry wieczór, cześć i czołem. O, dobry wieczór. Słuchajcie, no jest ta imprezka. Oczywiście nie za duża, ale masa ludzi już się rozjechała. Ja miałem dopiero czas teraz, bo byliśmy w dziupli na grillu. 5 godzin tam siedzieliśmy z Adamem i z Gosią. No i przyjechaliśmy już na końcówkę, no. Ale są ludzie. Fajna atmosfera. Popatrzymy, może coś zjemy, zobaczymy jeszcze, ale chociaż jesteśmy po grillu już, nie? Także tak, panie Adamie. Mała, ale fajna, nie?
Dzień dobry.
<laughs> Dobry wieczór.
Bardziej dobry wieczór.
Za grę jakąś taką na rzutniku, zobaczcie.
Aber es geht nicht mehr, da ist keine Munition da. Doch, du hast noch einen.
Nie wiem, na czym to polega, no ale grają.
Ich hab's schon gemacht, ich hab's schon gemacht.
No i super, dobra. Orkiestry już nie ma, zwinęli się. Tu ludzie, widzicie, no. Jakieś piwko, jakieś coś, nie wiem, co tam jest. No, już się pokończyło. Ale ważne, że wstąpiłem. O, tam znowu jakieś, o, widzicie? Emitionki, kurka wodna, coś tam.
Jak was nie ma, pieski zostawiacie, to nie szczekają?
<laughs> No idziemy, wiecie co, działeczki sobie obejrzeć. No bo co, już nie będziemy siedzieć tutaj, bo to powoli się kończy. No niestety tak wyszło jak wyszło. Na grillku nam się siedziało lepiej, prawda?
Tak.
I po prostu nie przyjechaliśmy, no. No co zrobić? Nie zawsze można być na wszystkich, wszędzie. O! <laughs> Fajny model Harley'a, to jest ten Clapperhead, czy jakoś. I zawsze nie mogę tego wymówić. No, fajny. Widelec i nóż w takiej pochwie. Coś świetnego, naprawdę. Tu jakie macie posążki fajne, zobaczcie. No, cynowe, szafy piękne. Ale tutaj widzę, że pan nie ma w ogóle klientów, czyli jest po prostu bardzo drogo. Może na szyldy? Oczywiście wiecie, że to są podróbki, nie? Znaczy nowe rzeczy, nie podróbki. Ale można popatrzeć, jakieś fajne czy są. O, papierochy.
Eine Tüte brauchen Sie auch?
No nie wierzę. Wartburg. Gdyby Helena była, to bym kupił. <laughs> Ale takich wynalazków nie ma. A Skoda jest. Widzicie, stara 105. Unimog MZ jest. Świetna. Fajne są te szyldy, powiem wam szczerze.
So ist Geschenk. Ist Geschenk. 10 Euro für Sie ist Geschenk.
Bardzo ładnie wykonane.
Weil sind die alte und gute Qualität.
Następny Wartburg.
Was ist heute im Geschäft, ist ein Witz. Was
Popatrzmy, może coś trafimy.
10, 20, 30, 25, 5 Euro Rabatt.
A to jest Deutz. Deutz, tak, dokładnie.
Das ist 10 Euro Stück, mit 10 Euro 20 Euro, mit 10 Euro 30 Euro.
Wartburgi są, ale jest to sporo nawet.
Mache ich 5 Euro runter für Sie.
Zespół Karat. No? O, jasny pan Świątek.
Kette brauchen Sie auch? Ich schenke dann.
Kurczę.
Habe ich nie gesehen. Aber habe ich gesagt, aber ist egal.
Tak z ciekawości zostawię, zapytam, ile kosztuje. <laughs>
Ist egal. Mama 30, noch eine Kette. Und können Sie jetzt 100% haben. Machen Sie Menge.
Fajne, fajne. Niektóre są naprawdę fajne. Tu też jest fajny Wartburg jakiś. Nie, to jest Volkswagen.
Also hast du bestimmt gute Geschäfte gemacht, oder?
Ich mache immer gute Geschäfte.
To jest jakaś robiona z blachy.
Können auch zufrieden sein.
Taka zupełnie inna.
Im Leben kann nicht nur die Frau oder Mann zufrieden sein.
Z blachy nietłoczonej, o to mi chodzi.
Muss beide Seiten immer zufrieden sein.
Unimog.
So bleiben können.
Strong Vehicule, tak jest. Mocny samochód.
Also jetzt können Sie selber bauen, welche lange brauchen.
No dobra, muszę się zapytać, ile za to.
Und zwei machen Sie eine Länge.
Tu jeszcze są jakieś Mercedes Service, też fajne. Takie ciekawe, wiecie, takie mniej spotykane.
Eine ist sicherlich zu kurz. Eine ist sicherlich zu kurz. Ich glaube,
Aber das kann man für 17 Scheiben verwenden. Stimmt.
Okay, danke.
Tych dużych, ciekawe ile by kosztowały. Te nowe samochody to mnie nie interesują. Ale takie o BMW Garage to zajebiste, zobaczcie. Świetne to jest. Muszę troszeczkę odjechać, żeby nie interesować zbytnio. Reklamy piwa. BMW, ciasta. Marlenka. Marlenka. Może Marlenka. Fiat, fajna jest. Fajna to. Okej. Blachę 6 euro chciał, to nie tak dużo, bo tak to przeważnie są po 10, po 12 sobie życzą. No ale nie wziąłem, nie wiem dlaczego nie wziąłem. Fajne takie, to są blaszane do ozdoby, takie gitary. No świetna sprawa. No z blachy, zobaczcie. Gdzieś w garażu sobie powiesić. Bardzo, bardzo fajne. Wie viel kostet diese?
3 Euro eine, oder?
Okej. I wcale nie drogie, 3 euro. Modele oczywiście Jeepa, Harley'e, spójrzcie. No, fajne, wszystko z metalu, bardzo fajnie zrobione. No, świetne. Konik, piękny konik na biegunach, drewniany. Moja widzka jedna takie coś szuka.
Antik. Antik.
Śliczne. Sobie brązki bit, super. Nawet wam ceny nie będę mówił, bo jest tak śmieszna, że nie warto mówić. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Także super. Spojrzałem na stan, no jest do mycia, ale nie ma rys. Kupiłem jeszcze dwie płyty, zaraz wam pokażę jeszcze jakie. Ale jak trafiłem na jaką nieprzyjemną kobitkę. Fakt, że nie były aż tak drogie, ale brakło mi 20 centów. Mówię, że nie mam, już mam wszystkie pieniądze, straciłem i... A ona, że czy nie mam papierowych? Ja mówię, nie mam, bo mam towar kupiony tu w torbie, ten. Przeznaczyłem swój budżet na dzisiaj, nie? Oh my god, oh my god. I tak mi tam nastękała, nastękała, ale dała mi te dwie płyty, do których mi brakło 20 centów. Chciałem jej dać, bo miałem 20 centów, ale w takich, wiecie, 2 centy, 5 centów. I ona już taka oburzona, że nie, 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 dobra, że mam sobie wziąć i już dobrze. <laughs> Ale jaja. Temat Motorhead 48 euro. Co tu jeszcze mamy? Popatrzmy, kupiłem właśnie przed chwileczką takie tańsze płyty. O, proszę. Kurczę, drogie trochę. No, no ale płyty fajne.
Styx. Miałem kiedyś taką, 6 euro.
Aber Imo.
Fajna też kapela. No, 10 euro.
Точно.
Beach Boys, nie wiem ile.
Mach mal Preis für alles. 12 geht, oder? Okay, po 12 gizimum ich ne, aber brauch meine Tasche. Später, wenn ich habe schon genug Zeit. Gut, dort. Na 12 na сите ги зимам.
Jest moje ulubione. Kurczę, ale drogo.
А,
Jak ja lubiłem ten zespół, kurde.
иди поклоном на некој, пак ќе биде тако. Ја знаеш.
Odłożę, zobaczę. Ale trochę mi się drogo wydaje. 60 zł.
Ще ти видиш, јас сум Господ не сум видел го, не сум видел.
A ja nie słucham, nie mam adapteru właściwie.
Ти да видиш как пас.
Sami widzicie, sprzedaję, a nie mam adapteru, nie?
Точно е. Dieser Junge hat mich kritisiert, sag, wenn kaufst du nicht.
Anthrax, kurde. No są klasyczki, fajne.
А, да. Така е. Управо си ми.
Tu co mamy?
Ама гледай. Да? Да. Закачу, а што сака?
Kurczę.
Сад тие моторно да мом да ги земам и как одам дома, wenn ich gehe zu Hause, sofort in Keller verstecken.
Marley za 9 euro. No niestety, nie wezmę tego.
Weil meine Frau sagt, hast du nicht gekauft? Nein, nicht. Ich wieder auch. Ah, ihr
Deep Purple, ale nie ma ceny, nie widzę.
gleiche Problem.
Zapytać można.
Danke dir, Junge.
A to jest, nie, to jest jakaś składanka.
Значи ми ти се мах, ми те ним да кажеш, hast du nicht genommen.
To nie.
Ein bisschen interessen, gledaj ги, Mite. Schon lange nicht, wir, каквото вие си като, добро, не са стари, ама много, много, много интересно.
To już nie, dobra.
Да.
Jakieś składanki jakieś, po 3 euro coś.
Ама сега има, кажи ги.
Johnny Cash.
Сега има на сиени.
Scorpions za 10 euro, spójrzcie. Slade, kurde. No nie.
Добро.
Jennifer Rush po 4 euro, patrzcie. Ale mam już je.
Само.
No, ale jakby ktoś chciał w przyszłości. Cliff Richard jest. Fajne płyty.
И сега,
No niektóre ceny to, wiecie, kupić warto może i dla siebie, jak ktoś kolekcjonuje, ale żeby odsprzedać i coś na tym zarobić jeszcze, to już jest To już nie jest tak fajnie. Dobra. Te rzeczy, zobaczcie, globus stary, podświetlany. Ta Tiffany jest piękna, ta lampa. Bardzo stara widać. I śliczny Santa Maria. Śliczny model. Ale to też będzie na pewno drogie nieprawdopodobnie. A tu spójrzcie, coś dla mnie. Stary Grundig. <laughs> Troszeczkę już teraz przestałem kupować takie sprzęty, ale, nie? No. Szukam też płyt, ale nie widzę. No, fajne. Świetne rzeczy tu ma pan. Spójrzcie na to, jak to ładnie wygląda. O, proszę, i mamy muzykę. Oczywiście jakiś cygan albo Rom potrafią, nie? Jakie piękne szachy. Tu wszystko jest mosiądz, nawet to jest mosiądz. I figurki, no śliczne rzeczy. Śliczne naprawdę. Są piękne takie zegary, no ale śliczne, nie? Zobaczcie. Piękne to są. Nawet nie pytam o cenę, bo na pewno drogie. Spójrzcie, bardzo fajny samochodzik, taki blaszany, drugi też. A tutaj patrzcie, taka podstawka. Ja taką podstawkę mam w domu, nie wiedziałem, od czego to jest. A teraz już wiem. To jest podstawka do figurki. A nawet nie wiedziałem. No. Taka fajna masielnica. Mam taką samą. Tylko urwała mi się ta rączka tutaj. Mam identyczną, fajne. A to u Olci, pamiętacie? U Olci Skarbiec Zachodniopomorskie. Były takie sprzęty do kupienia. No, nostalgia, fajne. Figureczki kotów. Bardzo ładne. Tu pan jest zainteresowany, chce kupić w całości. Zaraz będziemy wiedzieli cenę. Są śliczne i sygnowane, wiecie? Poczekajcie, ja wam pokażę, jak to wygląda. Delikatnie muszę chwycić. O, spójrzcie, widzicie? Gebel. Gebel jest gute firma. Te kotki, figurki tego Gebla, Gebel, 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 o dobra. Może być Goebbels. <laughs> Za 60 euro poszły wszystkie. Pan sobie kupił. Cena wyjątkowo niska, naprawdę. 60 euro za takie figurki to jest niedużo. Słonie, myślałem, że to z marmuru, a to jest z tworzywa sztucznego. No, ale fajne. Tu stare lusterko. Śliczne. Podoba mi się. Ciekawe, ile kosztuje takie lusterko. Wie viel kostet? Okej. Słuchajcie, no 2 euro. Zobaczymy. Jakie świeczniki. Jakiej wielkości. No mają z metr wysokości. No fajne.
Patrzymy troszeczkę na płyty, słuchajcie. Musimy to zaprzeć jakoś. Może akurat coś ciekawszego się znajdzie. Chociaż ja wiem. Moment.
Wenn du mal kannst, dann kann ich es auch mal abnehmen, weißt du? Sag einfach pauschal. Nein, das nicht. Nur wenn mal kurz eine Pause brauchst, okay?
<clears throat>
Alles klar.
Na razie jakieś takie mało ciekawe. Tutaj nic ciekawego. Trojka jakaś. Dobrze, zobaczymy jeszcze. Tutaj może jakieś coś. The Cats. Coś mi to mówi, ale nie wiem. Roger Whittaker to na pewno mi coś mówi. No ale nie na tyle, żebym to kupił. <clears throat> Taksi. No niestety nie ma nic ciekawego. Bronski Beat jest. O nie, no. Widzicie, jedna jest. Tą sobie wezmę. Super. Wyszukałem sobie jeszcze płyty. Teraz wam pokażę. Póki nie mogę. Lionel Richie. Coś takiego. Alison Moyet. Coś takiego. I oczywiście gościa, którego lubię. Louis Armstrong. Bardzo go lubię. No, to takie trzy, to już mam razem cztery. Super. Cóż, kochani, powoli kończę. Zaraz wam pokażę, co tam zakupiłem. Oczywiście Flohmarkt jest duży, jak widzicie. Mówiłem już wcześniej, powtarzam się. Czy powiem to później, nie wiem. <laughs> W każdym bądź razie ja kończę festiwal na dzisiaj, a z tego miejsca chciałem pozdrowić zaprzyjaźnione kanały. Pozdrawiam Wyczochranych, pozdrawiam Czarnego Y, pozdrawiam 4 Minuty, Tomka Staralejarę, Olcie z Skarbiec Zachodniopomorskie, Baska Recycling. Także wiecie, no i dużo, dużo więcej kanałów, które bardzo serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. No, także widzicie. I Rafała, oczywiście. <laughs> Tak jest, no. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Saracena. No jest tych kanałów bardzo dużo. Poczekajcie, bo tu kolegę spotkałem. Homo sapiens dookoła, masa ludzi. A tu pszczółki obok. Pracują sobie, kurczę, wspaniale. <laughs> I nie robią sobie nic z naszego gatunku. Żyją wręcz przyjaźnie.
No, czytałem nawet, że też pszczoły blisko przedszkoli są i nigdy nie było żadnego ataku z ich strony. A ja siedzę tu pod drzewkiem, o zobaczcie, i się osuszam. Bo ja mam ten problem, wiecie co, że tu nigdzie nie będę się pocił, ani na plecach, nigdzie, tylko głowa. Jak konewka dosłownie, jakbym podziurkował ją. No, tak sobie tu siedzę i czekam na swoją połowicę. Ale te pszczółki, no to zarąbista sprawa. Zobaczcie, no żyją sobie tutaj. Mogę nawet podejść bliżej, zobaczcie, o, widzicie? Ile ich tam jest? I jedne odlatują, drugie przylatują. Nie pokażę wam, co kupiłem. Ukryłem się w cieniu, bo jest tak strasznie gorąco, że masakra. Jestem akurat pod samą kamerą. <laughs> Ale to tam jest okej. Ten Flohmarkt jest bardzo duży, spójrzcie tam dookoła. Aż tam, tu, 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 tu. Ale ja dzisiaj się skupiałem, wiecie co, na czym? Na tym, co mnie interesuje, czyli płyty, ewentualnie kufle i potrzebowałem też popatrzeć na części do motocykli starych, bo jadę na łebę, to wiecie, o co chodzi, nie? No i niestety motocykli nie było. Z motocykli, z części motocyklowych nie było nic dzisiaj. A tu już wam pokazuję, spójrzcie, pierwsza płyta. Płyta AHA. No zarąbista. Wszystkie kupiłem w podobnej cenie. Zaraz wam powiem, które były najdroższe. Electric Light Orchestra, też bardzo fajna płyta. No, myślę, że nie jeden będzie chciał taką mieć. Następna płyta Louis Armstrong, ja osobiście to lubię. Może i wy też macie takie, wiecie, zamiłowania, nie? Tu jakiś jest jeszcze, kurczę, jakaś sygnatura, ale to jest sygnatura na pewno nie jego. Dobra. Następna płyta to jest Alison Moyet. Bardzo ciekawa. Kiedyś jej nawet słuchałem. Także też na pewno się sprzeda. Już chyba nawet wiem, kto to chwyci. Ale Lionel Richie, no to już nie trzeba przedstawiać, nie? Też fajna, fajna, fajna płyta. Gość miał parę fajnych hitów. Tutaj mamy Bronski Beat. To jest pierwsza płyta, którą dzisiaj kupiłem. No Bronski Beat, no to znacie, też jest fajna, fajna kapela, fajna muza. Wiadomo. Znane redakcji. <laughs> Chris de Burgh. Wziąłem, bo takiego Chrisa de Burgha jeszcze nie miałem. Więc go wziąłem. Wiem, że też jest wśród was dużo ludzi, którzy słuchają. Billy Joel. No Billy Joela, no wiadomo, tak samo, wiecie, często słuchałem i podoba mi się ten wykonawca. No nie ma tutaj jakoś, nie wiem, czy to nie jest maxi single czasem. Tak, maxi single to jest, ale fajny, fajny gadżet, także Hair, no Hair musiałem zabrać. Hair musiałem zabrać, no bo to jest naprawdę wyjątkowy musical. Spójrzcie, jaka fajna okładka. Także szwagrze. Płyty są dwie. Dwie płyty. Także fajny strzał, też mi się podoba. To bardzo lubię ten musical i bardzo lubię te piosenki z tego musicalu. Super, super strzał. No i spójrzcie tutaj. Przepiękny kufel. Z herbem tutaj Bawarii, ale stary herb to jest, to nie jest ten co teraz. Nawet nie wiem, czy to jest bawarski? Chyba tak, bawarski. O, widzicie, to z tych lat, 1794. Kufel jest porcelanowy. Tu ma jakieś, widzicie, takie, o, takie wgłębienia, ładnie takie, wiecie, takie no są dodatkowe smaczki. Klapka cynowa oczywiście. Tutaj jeszcze macie taką naklejeczkę. Liczę, że kufel będzie gdzieś z lat, ja wiem, 50., może 60., a co najważniejsze, jest sygnowany. Spójrzcie, tutaj jest JD czy J, JO, JD raczej. No i przepiękny, zaraz wam pokażę. Przepiękna litofania księcia jakiegoś, czy może jeszcze innego gościa, nie? Także naprawdę fajny strzał. No to co? No to, no ale się też spociłem. To tyle, no, na dzisiaj. Jeszcze może, jeśli przejdę się jeszcze może, teraz sobie skręcę mojego ukochanego tytoniu, przejdę się i jeśli coś tam jeszcze znajdę ciekawego do pokazania, no to po prostu wam pokażę, nie? I wrzucę to przed tym zakończeniem, no i nie będzie problemu. No dlaczego tak nie chodzę po taszach i nie szukam? Nie pokazuję wam? No takich kanałów jak mój, znaczy jak mój, kanałów, które pokazują flomarki, targi staroci, tego, no jest masa. Także wiecie, no. <laughs> Wiecie, o co chodzi, no. Ja się przygotowałem na takie konkretniejsze rzeczy, znaczy, jeśli to można nazwać konkretem, nie? Ale no, wiecie, chodziło mi o to, że szukałem tego, co chciałem. Subik Lubik Ameryka, kto obejrzy, to niech klika. Z całym serduszkiem z wami jak zawsze. Trzymajcie się i do następnego. Heja!